Dzień dobry Państwu, po raz kolejny. Zapraszam tym razem już trzecią grupę znaków wodnych, czyli rybki. Zobaczmy, co ważnego u Was będzie się działo, jakie wydarzenia oraz jacy ludzie, drogie ryby, jakie informacje będą dla Was <clears throat> w tymże czasie. Aha, no to jest okres czasu od kwietnia do końca praktycznie maja. Ja Wam to jeszcze oznajmię, natomiast plan jest taki, że do połowy maja, ale jeżeli będą karty mówiły tutaj o większych takich jakichś transformacjach, no to też będzie do końca maja. Zobaczymy też, co karty pokażą. Też bym chciała tutaj uwzględnić, że do połowy, ale zobaczymy. Niektórym się okazało nawet do czerwca, wiecie, no to zależy od kart, co tutaj wyjdzie. Dobrze. Warto też śledzić Wasz ascendent urodzeniowy też tam macie i też znak księżyca, a także Wenus. Bardzo często są pokrycia właśnie w uczuciach, gdzie znak Wenus macie, albo w księżycu, tam gdzie macie ukryte sytuacje, o których nie wiecie, być może się dowiecie. No są to w każdym razie jakieś dodatkowe, dopełniające informacje. A także polecam do posłuchania wszystkich znaków wodnych, jako że wy jesteście rodziną duchową, taką wodną i to też może tutaj mieć pokrycie jak gdyby w czytaniach tych y, y, wszystkich wody. Dobra, zobaczmy teraz ryby. Już przetasowane. Zaraz zobaczmy. Tutaj która jest karta lewa, a która prawa. Mhm, dobra, czyli jest dobrze. Jeszcze raz, jeszcze raz zobaczmy. Co ważnego dla ryb na miesiąc kwiecień oraz maj? Co ważnego dla ryb? O czym rybki powinny wiedzieć? Jakie informacje dla ryb? Ok. Zaczynamy. <clears throat> Przepraszam. No wy macie tutaj bardzo ładnie, już widać historię. Co można powiedzieć, drogie ryby? Zaczynacie od trójki. Bardzo karta kreatywna, bardzo uczuciowa, wasza energia przede wszystkim, bo to jest energia wody. No i zobaczymy tutaj, trójka kielichów to mówi też o pewnych wydarzeniach, o informacji o zabawach, o jakichś weselach, mogą, mogą być śluby, bo jest dwójka kielichów tutaj, jakaś nowa droga życiowa, więc tym bardziej mi tutaj przypomina, że coś nowego u Was się zaczyna. Wsłuchujecie się we własną intuicję i tak naprawdę odkrywacie coś wielkiego. Odkrywacie coś wielkiego. No, zobaczmy, co tutaj będzie. Tu są sprawy jakieś urzędowe, sądowe. No, zobaczymy. W każdym razie, w jakim kierunku to idzie tutaj ta zabawa? Bo tu jest taka lekkość. Tu jest energia lekkości, energia miłości, wody, własna intuicja. <clears throat> W jakim kierunku to idzie?
Aha, czyli odejście od uczuć. No, tu jest zabawa i widać, że tu jest yy, z taką, wiecie, radością odchodzicie od czegoś. No, często się mówi, że to są uczucia, ale to nieprawda. Odchodzicie od jakiegoś schematu, od jakiejś niewygodnej sytuacji, która da wam spokój, przede wszystkim y, ukoi wasze myśli, da wam spokój psychiczny i takie odejście od tego, co tak naprawdę ciężkie, niesłużące wam. No bo to jest karta, jak wiecie, pójdzie, jeżeli tak postąpicie. No odchodźcie od czegoś. Zwycięstwo. Zwycięstwo, wiecie, bo tu coś długo jest naprawdę już nieprawidłowe w waszym życiu i wy tak naprawdę już znacie tą odpowiedź i znacie to przyczynę tego, że leżycie na łopatkach. I jednak to jest karta dziesiątka. Dziesięć to jest już naprawdę pozbycie się czegoś, czegoś, co już naprawdę jest zbyt ciężkie, żeby to dalej mogło istnieć w waszym życiu. To jest karta bramy. Jak widzicie, ten człowiek ma zbroję i on mimo wszystko leży na łopatkach, no poprzekuwany tymi mieczami. Te zbroje nawet już nie były tak mocne, żeby, żeby nie dać się przekuć. No widać, że jesteście tutaj w sytuacji bez wyjścia. Co niektórzy mogą mieć jakieś problemy z kręgosłupem. To taka informacja dodatkowo gdzieś tam, żeby uważać, bo może przesilenie jakieś macie. Ale to też dla niektórych jakaś informacja o zdrowiu, że może tutaj zdrowie coś nie dopisuje. No, jakaś interwencja chirurgiczna, co dla niektórych, ale to już nie, nie mówię, bo ja akurat nie rozkładam karty w tym akurat w tej dziedzinie i w tym kierunku. Jest to informacja, że pozbywacie się jakiegoś problematycznego, yy, jakiegoś no, problematycznej sytuacji, wiecie, odchodzicie, odchodzicie od tego, co wam nie służy, co już wiecie, co to jest i tak naprawdę już to jest takie ciężkie, a to wam da tylko i wyłącznie zadowolenie, zwycięstwo. Przyniesie wam zwycięstwo. No dobra, zobaczmy dalej. Jest tu dwójka kielichów, czyli jest jakieś połączenie emocjonalne, bardzo harmonijne. To jest dogadywanie się na płaszczyźnie, na każdej płaszczyźnie właściwie. As kielichów to są naprawdę możliwości, a tu już te możliwości, to te pierwsze już momenty jakby mamy za sobą i teraz odkrywamy siebie, że jesteśmy dla siebie stworzeni tak naprawdę. Popatrzcie, że to jest jeszcze też wybór. No bo dlatego, że widać, że tutaj w tych kielichach są węże, zobaczcie, i one tak naprawdę tworzą taki wspólny taniec, w którym jeden drugiego nie kąsi. No to też tak, takie ciekawe połączenie, wiecie, bo... A tam z tyłu jest jeszcze jedna, no to jest właśnie już kolejny etap po tym asie kielichów, Więc widać, że wybór jakiś tutaj został dokonany. No i takie skupienie się na tych uczuciach i skupienie się na tej relacji. Więc harmonia, spokój, związek może z przeznaczenia bratnich dusz. No ale to jest karta diabła pod spodem, więc no nie do końca jest to tak pięknie, jakby się wydawało, ale okej. Idźmy dalej, drogie rybki, bo to nie tutaj w tym kierunku patrzymy, tylko zobaczmy, gdzie nas zaprowadzi tutaj ten związek i w jakim kierunku tutaj ta relacja idzie. Aha, no ona idzie, widzicie, w takim kierunku, a nie w innym. Tu mamy znowu kolejnego asa i to jest as y, początkujący jakąś przyszłość. To jest as obfitujący w finanse, y, więc relacja dążąca w jakiś sposób finansowo, wiecie, może nowy początek właśnie w tym kierunku. Może to jest partnerstwo, to nie musi być miłość, wiecie, to może być partnerstwo, to może być spółka zawiązywana jakaś z kimś, z kim dobrze się dogadujemy, z kim mamy porozumienie i z kim naprawdę możemy stworzyć coś wielkiego, bo to jest sukces finansowy i zobaczmy, w jakim kierunku to pójdzie, ta relacja. No, wiecie, pójdzie mocno do przodu, pójdzie mocno naprzód i arkana wielkie się ujawniają, to też jest ważne dla Was, jakieś informacje. Pójdzie do przodu coś, co może było w zastoju. Wiecie co, tu jest byk panna koziorożec pokazany, tylko że ta energia nie jest jakaś taka, wiecie, stała na zawsze dla Was. Bo, no rycerz, ja nie powiem, że to jest niedojrzała energia, ale to jest ktoś, kto jest widocznie może na jakiś czas tylko u Was, przy Was. Może być to ktoś, tak jak mówię, byk panna koziorożec do czterdziestu lat, maksymalnie do czterdziestu. To może być też informacja taka, że to może być ktoś młodszy od Was. Ja też w każdym razie widzę, że jeżeli coś zawiązujecie sobą i to ma jakiś cel materialny, bo to jest nowy początek z tą osobą, być może, że to nie potrwa długo, wiecie, ale obfitość jest bardzo duża. Dlatego, że tu jest rycerz, ale okej, dobra, to jest moje zdanie, a każdy może to odczytywać zupełnie też inaczej. I ja Wam coś powiem. Tu jest jeszcze rydwan, który mówi, że sprawy idą tak naprawdę, no w Waszych rękach są, tak? Idą mocno do przodu. Też informacja, że może czeka Was podróż właśnie w sprawach zawodowych, które przynoszą Wam sukces. Powoli, ale przynoszą. Nie od razu. Jakieś zadowolenie idzie. W sprawach y, zawodowych, finansowych. Jakaś stabilizacja. Nowy projekt, który powstał teraz w Waszej głowie, to po prostu przyniesie Wam sukces i to bardzo szybko, niespodziewany. Bardzo szybko. Ten rydwan też tu mówi, że pewne kwestie ruszą do przodu.
No pod spodem mamy króla wody, to może jakieś, no może tam faktycznie było ścięcie głów, ale tu jest jakieś odkrycie. To może, słuchajcie, może ktoś nadjeżdża, może tu jest, to jest też ktoś spod znaku raka dla, dla niektórych rybek ważny, że nadchodzi stabilnego, to jest ktoś po czterdziestce już w górę, no być może, że tutaj były jakieś sytuacje nieodwracalne, a teraz nagle się odwróci i no może ten ktoś nadjeżdża, ale słuchajcie, karta raka, karta rydwanu mówi, pójdzie coś do przodu i to mogą być sprawy zawodowe albo jakieś takie finansowe. Pójdą do przodu. To często się mówi, że to jest karta przemieszczania się też i wyjazdów. Może być wyjazd za granicę, yy, związany może z taką osobą, może z tym, yy, z tym rakiem ryby skorpionem, albo z tym yy, bliźnie, nie, co to było, byk na koziorożec, tak? W każdym razie jest to zapowiedź jakiegoś sukcesu, jest to zapowiedź nad, nadjeżdżającego kogoś lub waszego wyjazdu, ale to też się mówi często, że to jest karta zakochania. To też tak się mówi. Więc może jakaś sytuacja tutaj u was kończy się jedna sytuacja, a zaczyna się druga. Jest nowy początek. Właśnie tu jest ta informacja na ten temat. I zobaczmy, do czego ten początek nowy zmierza i do czego on dotyczy. Bo to jest nawet podpowiedź, idź to, idź w to nowe, co ci jest oferowane. Idź choćby nawet i trochę ryzykując, to jest warte. A, no widzicie, i pójść. No to jest karta jakby nowej sytuacji związanej z kimś z przeszłości. Czyli może się ponawić sytuacja jakaś z przeszłości, ale wiecie, no, no bo to jest karta szóstki kielichów, to jest objawienie się kogoś takiego, no bratniej waszej duszy. Być może, tak? To jest takie z, z przeznaczenia związek albo jakaś znajomość z przeznaczenia, znajomość karmiczna, spotkanie tej osoby albo powrót kogoś z przeszłości i nowy początek, bo to idzie w tym kierunku, tak? Ten nowy początek. No i zobaczmy, jak to się rozwija. Mhm. No, czyli jest informacja, że ta jakaś osoba tutaj nie jest do, y, uczciwa. No albo ta uczciwość z was wypływa, że nie jest do końca jakby y, uczciwa. No coś tu jest na rzeczy, dlatego że jakiś wybór tutaj jest, tak, i no takie żonglowanie pomiędzy jedną osobą a drugą. I tutaj jest znowu powtórka, zobaczcie, jakie to jest karmiczne. Zobaczcie, tu są dwa znaki karmiczne, to jest, to są te dwie e, ósemeczki, które się rysują jako karma. No i w każdym razie jest siła i jest magnetyzm, jest przyciąganie, jest, bo to widać po tej karcie. Wciąż powrót i to nie ma końca. To wygląda, że to nie ma końca, ale to jest też wybór. No i tutaj wybór zostaje jakiś podjęty, tylko jeszcze nie teraz. Ten wybór będzie konieczny.
Pamiętajcie, że tu jest ktoś nieuczciwy, nie do końca. No bo tutaj mamy tą siódemkę mieczy, więc jakieś rzeczy są skrywane. Może nie do końca jest ujawniane wszystko. Być może, że to tak ma być, bo to jest coś karmiczne, wiecie, no jest tutaj karta mówiąca o tym, że to jest jakaś bratnia dusza, być może ktoś nie do końca szczery, nie do końca ujawniający wszystkie fakty dla Was, albo też może nie ujawniający planów, jakie ma. No coś tutaj jest na rzeczy. Jak nie będzie jasności i dojdę do końca, to dociągnę tą kartę. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. No wiele rzeczy jest skrywanych przed Wami. To też właśnie to o tym mówię. No, to się potwierdza. A zobaczmy, w jakiej dziedzinie te rzeczy są skrywane. Wy będziecie wiedzieć, bo wy macie taką intuicję niczym ta kapłanka, niczym ona. Naprawdę, wy macie super intuicję i wyczujecie wszystko pismo nosem, więc zobaczmy, w jakim kierunku tutaj to jest ukryte. Jakieś finanse. Chodzi o jakieś zasoby finansowe, chodzi o jakieś yy, pieniążki rodzinne, no niekoniecznie, wiecie, ale chodzi o stabilizację, o, o, o takie wsparcie rodzinne. No tutaj na pewno są jakieś takie rzeczy ukryte w, tym, w tej dziedzinie. Chodzi o stabilizację materialną, na pewno. Dobra, idźmy teraz, zobaczmy, w jakim kierunku to pójdzie. Aha, no więc jakiś wybór jest tutaj podjęty, wiecie? I to jest pójście w tym kierunku razem, bo to jest trójka. Czyli chęć wyrwania się z monotonii, z marazmu życiowego. Tak naprawdę decyzje zostały podjęte, a tu jest potrzeba ruchu, potrzeba działania, więc ktoś ma siłę, energię do działania i podejmuje się tego kroku, podejmuje się tego działania. Ale tu jest, widzicie, no jest długie czekanie. Na efekty te wypragnione to jest czekanie długie. Coś zostało zasiane, jakiś biznes może został otworzony, tak? Być może, że oczekiwanie na to, aż coś się wydarzy. Może, to też tak może być. Zobaczmy, co nowego się dzieje u Was, co tak naprawdę Wam tutaj początkuje sukces i radość, i może narodziny dziecka. Dla niektórych to ślub, dla niektórych to coś nowego w życiu. I tu są dwa asy, wiecie, to jest bardzo fajne, czy nie, bardzo dużo rzeczy nowych się dzieje u Was, e, zwiastujących też sukces. Ja widzę nowe początki, jeżeli są dwa asy, to jest coś wyjątkowego, naprawdę. A tu jest też duży sukces i to jest duża obfitość, pasja, ogromna pasja, pociąg do kogoś, seksualny, harmonia, związek, chemia. No i to zobaczmy, w jakim kierunku to idzie. Aha, no to trzeba odwrócić. I czy już odwracałam? Nie. Dobrze, ktoś tu podejmuje działanie.
Wiecie, ktoś podejmuje działanie i to jest właśnie ten as buław, który niesie tutaj ten y, rycerz. To może być ktoś ognisty, kto idzie w waszym kierunku, drogie ryby. Może być by, y, baran, lew, strzelec, ale nie musi być, bo to jest energia kogoś do czterdziestego roku życia. Może taki ktoś być. To jest ktoś, kto naprawdę idzie i on nie stanie w miejscu, on nie będzie czekał, tylko on idzie i bierze to, co chce. I może iść do was. I to może zawitać do was. I zobaczcie, to jest ktoś z przeznaczenia. Zobaczcie, coś nowego się przed wami szykuje i to może być i uczuciowe, ale to może być jakaś nowa znajomość też do relacji takiej zawodowej. Chociaż bardziej mi tutaj się pokazuje, że to będzie jakieś z przeznaczenia połączenie, no bo koło fortuny mamy, a tu jest blokada. No, a wy jesteście zblokowani, wy nie widzicie, wy nie widzicie możliwości, które są przy was. No, nie dostrzegacie tego, zupełnie. Tak jakby, popatrzcie, jedna karta po drugiej ma opaskę na oczach. W ogóle nie widzicie tej sytuacji. Wy się zamykacie w kręgu własnych myśli, w kręgu jakiegoś zamkniętego pomieszczenia, nie wychodzicie do ludzi i w ogóle nie widzicie, że coś do was nadchodzi. A to jest karmiczna naprawdę relacja, zobaczcie, z przeznaczeniem. Być może, że w pracy ktoś taki. Pojawi się ktoś nowy, albo wy dojdziecie do jakiejś nowej pracy, w której też pojawi się ktoś taki, a wy nie będziecie tego widzieć w ogóle, postrzegać tego kogoś jako, jako człowieka do życia albo w ogóle do partnerstwa. Nie widzicie tego. To jest blokada bardzo silna, może nawet z przeszłości. A los wam tutaj ujawnia pewne fakty, że to jest z przeznaczenia jakaś znajomość. Ja nie mówię, że tak, bo tu było więcej osób, tu było więcej osób, ale w tym momencie y, życia, w ogóle w, w tym momencie, na który kładziemy te karty, to się pojawia ktoś przy was i ale też jest informacja, że jakaś blokada zostanie rozblokowana, wiecie? Bo jeżeli macie jakąś blokadę, to teraz pójdzie to do przodu, to się rozwiąże, dlatego że koło fortuny mówi o tym, że jeżeli coś było w zastoju i jakaś niemożność była, to znaczy, że przychodzi nagle możliwość i odwrotna sytuacja, czyli jeżeli coś nie było przez was możliwe, to teraz stanie się możliwe, prawda? Sytuacja losowa rozwiąże tą sytuację. To też jest taka informacja. No dobra, i zobaczmy, co tutaj was czeka. Jakieś sprawy urzędowe, sądowe, ktoś taki, kto jest na wysokim stanowisku urzędowym, sądowym, prawnik, prokurator, ktoś taki, no, kto rozwiązuje też spory i różnego rodzaju sprawy. I tu jest ciężka droga już za wami. Zresztą zobaczmy, w jakim kierunku tutaj te sprawy pójdą i jakich, jakie to, jakich to spraw dotyczy tutaj. No to może być ktoś ważny w waszym życiu, też bliźnięta, waga, wodnik, taki po czterdziestce i w górę. Może być. Dla niektórych. No to może być kobieta i mężczyzna, to już nie patrzmy na płeć, bo czytania są ogólne dla wielu osób. I w jakim kierunku to idzie? W kierunku stabilizacji jakiejś. No idzie też w kierunku tego, że Mocno się trzymacie jakichś swoich struktur, zasad i też nie chcecie tego puścić. Być może to może mieć związek z tą osobą, że wy nie chcecie puścić tego wodnika, wagę lub tam bliźnięta, a, a tu ktoś nowy nadjeżdża. To też taka informacja dla niektórych. W każdym razie może mocno się trzymacie czegoś albo upieracie się przy czymś i też urzędowo. Może tak być, bo tu coś chcecie wynegocjować. To może chodzić o stabilizację jakąś materialną, ale to może też chodzić o, że trzymacie się starych jakichś struktur, reguł, zasad, co też należy zmienić. Nie upierać się przy tym. Zobaczmy, w jakim kierunku to pójdzie u Was. No właśnie, tu chodzi, tu jest byk, panna, koziorożec, znowu król i też energia dojrzała. I to może być ktoś po czterdziestce i w górę. Może być kobieta, ale może być mężczyzna. I tu chodzi o jakąś stabilizację, no materialną, ale i o domostwo, wiecie, bo tutaj jest nawet pokazany dom, rodzina, taka struktura, która jest mocna, właśnie poprzez te dwie czwórki widać, że to jest coś bardzo mocnego. To może być właśnie rodzina, ale wiecie, no niekoniecznie. To może być zakładanie z kimś rodziny albo też zamieszkanie z kimś. Ja też widzę, że to może być ktoś spod znaku ziemi, byk, panna, koziorożec i tu jest to domostwo, ale to może być jakieś ślubowanie, wiecie, co niektórzy to mają wesela, żenią się yy, lub też wasza relacja idzie na wyższy poziom. No i dobra, zobaczmy teraz, jak to rozłożymy. Tu jest jeszcze ważna postać, bliźnięta, waga, wodnik, właśnie to ten, yy, który był ujawniony wcześniej. Jakieś spełnienie marzeń, ale to też zobaczymy. Spełnienie marzeń może przyjść przez rozwiązanie jakichś spraw urzędowych. To też tak tutaj. Albo jakieś informacje do Was dochodzą, yy, które właśnie dają Wam rozwiązanie i radość, i zadowolenie. Tu jest bardzo piękna energia yy, takiego rozblokowania się, bardzo widzę, bo przez tą energię radości, świętowania, wszystko. A tutaj? No dziesięć kielichów. Widać, że z dziesiątki mieczy stanie się dziesiątką kielichów, wiecie, no to jest naprawdę energia kogoś takiego, kto jest bez y, możliwości wyjścia, a tutaj nagle staje się właśnie, jest wyjście z sytuacji i tak naprawdę jesteście zadowoleni w tej pozycji, w której się znajdujecie, szczęśliwi, może trochę pojedy- w pojedynkę, czyli samotni, ale za to zobaczcie, jaki jest ten kwiat lotosu piękny tutaj pod tym kielichem. No coś pięknego, jesteście gotowi po prostu kochać siebie, to jest miłość do siebie samego, wiecie, to jest zadowolenie z tego, w jakiej pozycji życia się znajdujecie, w jakim momencie życia i też z miejsca, w którym się znajdujecie. Jesteście przeszczęśliwi tutaj, a też przede wszystkim macie miłość do siebie samego, a z tego właśnie wyrasta miłość do kogoś innego.
No i na podstawie tego. Macie bardzo ładne to czytanie, drogie ryby. Widać, że u Was dzieje się dużo rzeczy. Naraz, naraz. Co mogę powiedzieć? No do połowy maja na pewno, może nawet i do końca maja, chociaż bardziej widzę tutaj właśnie jakoś tak do połowy maja. No może się to przemieścić do końca maja, może, może, dlatego że sprawy jakieś urzędowe tutaj są i to trzeba też czasu, żeby to rozwiązać. Nic się nie dzieje z tygodnia na tydzień, jak wiemy. No bardzo macie ładne czytanie. Wiecie, jak na Was, drogie ryby, macie mało kielichów, to muszę przyznać. Chociaż ta dziesięć kielichów, to ona oznacza tutaj szczęście, sukces, radość, a to jest dziesięć, to nie jest dziewięć. Przepraszam, bo nie przyjrzałam tej karcie. No to też mogę powiedzieć, że to jest naprawdę karta rodzinne, rodziny, szczęścia rodzinnego, zadowolenia i w uczuciach, i w finansach. Te dwie dziesiątki tutaj też występują, więc jakaś mocna jest tutaj bardzo energia rodziny przebijająca się tak przez, przez ten okres czasu, więc stabilność, tak? Na pewno. Ale pamiętajcie, że to są karty bramy. Dziesiątki to jest brama, czyli może ta struktura tutaj pęknąć w każdej chwili, bo to jest śliski i bardzo cieniutki tutaj, cieniutka ta granica. Wiecie, dziesiątki to są karty mówiące o zakończeniach, dokończeniach, dokończenia cyklu, czyli rodzinne sprawy jakieś dokończacie. Dokończacie i to jest bardzo cieniutka granica tego, co może się zmienić w zupełnie coś innego, nowego. No bo karty dziesiątki to są bramy i macie tych dziesiątek więcej. dziesięć mieczy, dziesięć kielichów, dziesięć monet. Wiecie, no to naprawdę coś wyjątkowego. Kończycie coś, bo coś wam tutaj naprawdę już nie służy i jest dla was ciężkie. No, to jest takie szczęście na siłę, bo tu jest dziesiątka mieczy. Okej, dobrze, to tyle, moje drogie rybki. Tyle, co mogę powiedzieć. Życzyć Wam sukcesu, zadowolenia, radości. Spełni się to Wasze oczekiwanie, ale zdejmijcie tą blokadę z siebie. Rozejrzyjcie się dokoła, bo to jest ważna kwestia tutaj do ustalenia, do zobaczenia. A Wy czegoś nie widzicie, jakichś wspaniałych możliwości i możecie to przeoczyć. To jest dla Was taka karta tutaj właśnie, bo to jest koniec tego okresu, więc koniec maja, tak to widzę. Możliwości są przy Was. Naprawdę skorzystajcie z nich, bo jest koło fortuny i warto. I karta głupca, która mówi: idź śmiało i nie oglądaj się za siebie, a nadejdzie sukces i będziesz zadowolony, będziesz szczęśliwy, będziesz świętować. I to Wam życzę. To też zwróćcie uwagę, bo tarot to nie jest wyrocznia, która mówi, że coś tak ma się stać, tylko na co Wy musicie uwagę zwrócić. I tutaj mają dużo połączenia ze sobą i dużo wiadomości bardzo podobnych, ale w każdym razie jest tutaj w tym sukces. Cieszcie się, radujcie się, idźcie śmiało do przodu. Nie lękajcie się, nie zamykajcie się w kręgu własnych myśli, w kręgu własnych y, domostw i wychodźcie z tych domostw. Wychodźcie i oglądajcie się dookoła, bo blokada jest i możecie czegoś nie zauważyć, coś przeoczyć.
Życzę Wam sukcesu, zapraszam Was do polubienia. Jeżeli podoba Wam się sposób tego interpretowania w moim wydaniu, no to też polubcie, bo to będzie też jak gdyby furtka do tego, że robię to dalej. Także zapraszam do subskrypcji, jeżeli nie macie, bo też będziecie wtedy na bieżąco informowani o każdym dodanym filmiku. No i też zapraszam Was oczywiście do komentowania. Ja, ja też wybieram w tym miesiącu ulubiony komentarz, który mi się najbardziej spodoba, który przemówi do mnie najbardziej, to też wylosuję, wybiorę ten komentarz i zrobię wróżbę w gratisie. W jakiej dziedzinie ta wróżba będzie, to też zobaczę w kartach. No i to będzie też fajne, wiecie. No mam nadzieję, że Wam się podoba. Dziękuję Wam za Wasze uczestnictwo tutaj na kanale. Bardzo Wam za to dziękuję, bo bez Was tego byłoby tutaj niemożliwe, tutaj przygotowywanie tych prognoz dla Was. No i jak wiecie, no bardzo mnie to cieszy, że jesteście i cieszcie, cieszę się i komentujcie, piszcie do mnie też również maile. Bardzo miło je opcji z Wami. No kochani, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Pozdrawiam Was i do kolejnych czytań. Życzę Wam sukcesu i ściskam Was. Oczywiście trzymam kciuki za Was. Do usłyszenia.